Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Kanal Plus Online. Oglądaj jak ci wygodnie. Tout le monde. Bonjour. Bonjour. Dzień dobry, Wiktor. Dzień dobry. Wiktor Wembanyama. Czas na odpowiednią prezentację. 221 cm. Kawał chłopa. Zgadza się. Za tobą fantastyczny sezon. Jesteś na tapecie na całym świecie. Zostałeś MVP sezonu regularnego, najlepszym młodym zawodnikiem ligi francuskiej, najlepszym obrońcą, najlepszym strzelcem, masz najwięcej zbiórek. To prawda, za mną niesamowity dzień. Trochę późno wstałem, bo mieliśmy Loterię Draftu do obejrzenia, poszedłem też na galę LNB. Zrobiliśmy sobie zdjęcia z podstawową piątką, był również nasz trener. Czułem się trochę osamotniony z tymi trofeami, ale to oczywiście ogromna duma. Zdobycie tych wszystkich trofeów to wielki zaszczyt, zanim odejdę z tej ligi. W ostatni wtorek była Loteria. Draftu, kto będzie miał pierwszy wypór. Teraz wiemy, że to San Antonio. Co to dla Ciebie oznacza? Wytłumacz, jak wygląda Twój dzień. Czy było to poczucie ulgi? Czy po prostu teraz już wiemy, kto może mieć co? Jak Ty patrzysz na tę loterię? Ja od miesięcy mówiłem sobie, że bezwzględnie gdzie pójdę, to będzie to odpowiednie miejsce. A jeśli nie, to muszę sprawić, by było lepsze. Więc od miesięcy mówiłem sobie, że niezależnie gdzie będę, gdzie trafię, dam z siebie wszystko. Kariera leży w moich rękach. Ale fakt, że to San Antonio, dodatkowo mnie motywuje. Już od dawna było wiadomo, kto będzie mieć największe szanse na zdobycie pierwszego wyboru w tym drafcie. Teraz już oczywiście wiemy, że to na San Antonio. Ty miałeś jakieś przeczucie, że to właśnie będzie ta drużyna? Tak, miałem więcej niż przeczucie, że to będzie San Antonio. Tak, naprawdę? Czyli antycypowałeś to. Tak. Szczerze ja też, przyrzekam. Mam rodzinę w San Antonio. Cały rok miasto mówiło o tobie. Od początku tak naprawdę mam wrażenie, że wiem, że pierwszy wybór poszedłby do San Antonio. Ale powiedzmy, że to nie jest pewne, że tam pójdziesz. Jest na to kilkadziesiąt, pewnie 96% szans, ale to jest takie uczucie, że od miesięcy wiem, że będziesz właśnie tam grać. Przyrzekam, ja też tak myślałem. Być może w przyszłości wyjdą takie rzeczy, że zobaczysz, że naprawdę wiedziałem. Teraz pojawia się o tobie dużo informacji. Ja chciałem w szczegółach wrócić do Twoich korzeni. Mówi się często o twojej rodzinie we Francji, oczywiście, bo tu się urodziłeś, jesteś Francuzem, ale wytłumacz coś więcej, bo wiemy, że tata jest Kongijczykiem. Jakie są te Twoje korzenie? Połowa rodziny jest z Konga. Jeszcze nie miałem okazji tam być, ale moja rodzina tam bywa. Siostra była w zeszłe lato. Ja czuję mocne powiązania z Kongo. Zresztą w mojej rodzinie mocno czuć obecność. Właśnie tego kraju. Moja babcia się tam urodziła, ona warname, opowiada mi naprawdę bardzo mój. dużo o historii tego kraju, o tradycjach, o jedzeniu, o muzyce. A więc porozmawiajmy o twoich rodzicach. Tata, Felis, wielki atleta, wielki sportowiec. Lekkoatleta, wytłumacz, kim był, jaki był dla Ciebie, jak też pomógł Ci w przygotowaniu do kariery? Kiedy byłem mały, dużo mówił o lekkoatletyce, o sporcie, o technice. Tłumaczył mi te rzeczy, których nie do końca rozumiałem, mniej więcej do 14 czy 15 roku życia. Dopiero wtedy zrozumiałem wagę tego, co mi mówił. On zdecydowanie jest wielkim ekspertem od lekkoatletyki. Ma wiele rzeczy do pokazania wielu sportowcom. Śledziłeś go? Jako sportowca nie. Ja raczej go śledziłem, jakby był już koszykarzem, weteranem. Grał w kosza. Byłem kilka razy na jego meczach, właśnie, weteranów, seniorów. Okej, okay. a mama? Ona była koszykarką. Ją zdecydowanie poznałem jako czynną sportowczynię. Długo grała. Myślę, że do momentu, jak miałem 5-6 lat. Potem już rywalizowała tylko od czasu do czasu, bo przestała. Ona w pewnym sensie była moim trenerem, jeszcze jak byliśmy w Versailles. Chodziłem na treningi z jej zespołami. Ale potem, gdy już trafiłem do Nanterre, ona się nie narzucała. Pozwalała moim trenerom wykonywać ich robotę. A mama była mamą. Jako że mama i tata byli związani z koszykówką, czy ty miałeś jakieś indywidualne treningi? Czy w domu jadło się koszykówkę, kolokwialnie rzecz ujmując? Nie. Poza boiskiem nie rozprzestrzeniało się, to nie rozmawialiśmy tak dużo o koszykówce. Z moim tatą miałem dużo treningów lekkoatletycznych, zwłaszcza podczas wakacji. Z mamą miałem sporo treningów koszykarskich, ale też trochę rzadziej niż pewnie powinienem, niż inni. Ja byłem też bardzo szybko, już na wysokim poziomie. Miałem swoich trenerów, którzy wiedzieli, co ze mną robić. Ale nie było nikogo rzeczywiście, kto by pracował ze mną lekko atletycznie, tak jak tata. Ale jeśli chodzi o mamę, rozmawę o koszykówce, to na nią mogę liczyć. Masz też siostrę. Ewe i młodszego brata Oskara. Wszyscy trzej jesteście sportowcami. Jak to jest dorastać z tym DNA sportowca, rywalizacji? Okay. Pytam o to, dlatego że u mnie było tak, że ja mam dwóch braci. Starszy jest piłkarzem, młodszy koszykarzem, więc ten gen rywalizacji był wszechobecny. Dużo o tym rozmawiamy. U ciebie jest podobnie. Well, well, tak, uh, trochę tak. Sport, you know? Ale it's, to nie tyczy only się tylko sportu, it's tyczy it's się it's de facto it's wszystkiego. It's Istnieje rywalizacja, ale nie jesteśmy w niej psychopatami. Pewnie gdyby to było między braćmi albo tylko między siostrami, byłoby troszkę inaczej. Ale ja mam starszą siostrę i młodszego brata. Moja rola jest inna. Nie mogę się też aż tak bardzo z nimi identyfikować. Jeśli chodzi o sport, to oczywiście. Przede wszystkim młodszy brat. On nie grał w koszykówkę do 14 roku życia, więc zaczął niedawno. Co innego starsza siostra. Tak. Ja pamiętam czasy, kiedy przegrywałem z nią jeden na jeden. A jak do tego podchodziłeś jako brat? Grałeś aż wygrasz? To była ostra rywalizacja jeszcze w Versailles. To były zacięte walki. Oj, działo się. Ok, czyli jest was, DNA sportowca rywalizacji na boisku i poza nim. Porozmawiajmy o wieczorze loterii draftu. Byliście razem z rodziną? Tak, byliśmy wszyscy razem. Zwłaszcza moi kuzyni byli mocno zaangażowani. Jeden z nich też był przekonany, że to będzie San Antonio. Wszyscy wiedzieli. Moi kuzyni są bardzo wkręceni w basket. <laughs> But, uh, Naprawdę, byli uh, zaangażowani uh, na maksa. Victor, twoja playlista. Z czego się składa? Uh, alors, to głównie Après, francuski rap. rap. Lubię oryginalne, e przemyślane Alpha rzeczy. One, Alpha yeah. One. Lil Baby. Drag, Duba. Uh, tak, Buba. myślę, że to głównie właśnie ci artyści mnie inspirują i są na mojej playlistie. Wróćmy do aktualności, do Twojego sezonu, chociaż zanim o nim porozmawiamy, on był oczywiście wyjątkowy. Chciałem, żebyś powiedział o początkach swojej koszykarskiej kariery, o swojej przygodzie, jak to wszystko wyglądało, jak się zaczęło. Na początkach kariery, tak? Tak, jak to wyglądało? Poszczególne kluby? Jakie miałeś aspiracje? Powiedzmy, że zawsze w siebie wierzyłem. Zawsze wiedziałem, że zagram w NBA. Każdy z moich trenerów też wiedział, że mam talent. Zdawał sobie z tego sprawę. Ale uh, <coughs> <coughs> nigdy nie miałem statusu franchise player albo go go-to-guy, nigdy nie byłem największą gwiazdą w swoim zespole, w, w, zespole le, w szczególności w, w w tych juniorskich w, w drużynach. <coughs> donc, uh, Ale to dlatego, bo zazwyczaj grałem w wyższych uh, kategoriach, więc byłem najmłodszy, tak jak teraz. Nigdy też nie dominowałem tak jak teraz, jako, że nigdy nie grałem z ludźmi w moim wieku, aż do tego sezonu. Więc kariera to wiele etapów, dużo uczenia się. Dość szybko odszedłem też z klubu z dzieciństwa, Versailles. 10 lat, jako dziesięciolatek poszedłem do Nanterre. Wtedy trener mówił, że został i tak rok w naszym zespole. Dlatego, że wiedział, że mam ogromny talent. Ja poszedłem wtedy do Nanterre. Spędziłem tam sporo czasu, miałem wielu trenerów, wiele się nauczyłem. Zresztą, przez to że, to, że mieszkałem w okolicy, z, sporo z, czasu z, spędzałem z, w Nanterre. Poznałem tam wiele różnych osób. Ocierałem się o różne środowiska. Do przedmieścia Paryża. Tam dorasta młodzież w nie najlepszej sytuacji ekonomicznej. Ja pochodziłem z lepszej dzielnicy. Dzięki temu też się dużo nauczyłem. Następnie Metropolitans. Porozmawiajmy o tej ekipie. Zagraliście przed rokiem spotkania pokazowe w Las Vegas. To był mecz, który pokazał Cię całemu światu. Skupiłeś uwagę mediów. Z punktu widzenia zespołowego, pomyślałem, że to świetna Z możliwość, żeby się czegoś nauczyć, żeby się nauczyć też siebie, jak ze sobą grać. Super się bawiliśmy, tak właśnie było. Byliśmy razem ze sobą przez kilka dobrych dni, poznaliśmy się. To był początek sezonu, więc to niezwykle ważne dla drużyny. To mocno nas skonsolidowało jako zespół. Dzięki temu później w Lidia Mieliśmy pasę dziewięciu zwycięstw z rzędu na starcie sezonu, więc ten wyjazd to same pozytywy. A jeśli chodzi o presję mediów, powiedzmy, że to był taki rodzaj odkrycia mnie przez Amerykanów, ale także odkrycia dla publiki międzynarodowej. Bo ja i moje otoczenie wiedzieliśmy, co potrafię robić, jak potrafię grać. Ale wiadomo, że Amerykanie zawsze stygmatyzują Europejczyków, jeśli chodzi o koszukówkę. Amerykanie nie za bardzo nas znają, więc to była też szansa na pokazanie you, uh, im, jak like, yeah, to działa. So, nie yeah. czułeś presji? Nie. Kraliście przeciwko drużynie Jilly Kignite. Był tam Scott Henderson, który tak jak ty jest pretendentem do bycia czołowym wyborem w drafcie mieliście okazję na zagranie jeden na jeden. To był trochę taki pojedynek między wami. Były kamery, nie czułeś naprawdę żadnej presji tylko że to Las Vegas, jedziemy, bawimy się. Las ba. Vegas Let's go, on y <grym> to był mecz most-stawkę, na pewno, ale w takich meczach mais, ja jestem najlepszy. Koszykówka to mój zawód. Métier, Gram w to c est c est co codziennie, uh, od wielu lat. Bon, Nie muszę się martwić, czy, bon, czy bon, zagram źle. Okej, okay, to dodatkowy smaczek. Tam oczywiście jest nie takie samo boisko co w Europie. Inne zasady. Przyjechaliśmy dzień wcześniej, w grę też wchodził jetlag. Więc oczywiście było specyficznie, ale poza tym w ogóle się nie martwiłem. Nigdy. A czułeś się swobodnie z zasadami NBA? Oh, tak, czuję się nawet w nich lepiej niż w tych europejskich. Okej, okay, to dobrze, rozumiemy się. Wiele gwiazd przyjechało ciebie zobaczyć w związku z zainteresowaniem tobą. Jakie to robiło wrażenie? Gdyby to był Michael Jordan, LeBron James, to oczywiście byłoby wyjątkowo. Ale poza tym nie, nie zwracałem na to praktycznie uwagi. W Las Vegas zagrałeś świetne mecze. Miałeś dużą ekspozycję medialną. Wróciłeś do Francji i kontynuowaliście dobrą grę. Potem trafiłeś do reprezentacji. Tam też nie było presji. Nie, ale jedna rzecz mnie zaskoczyła. A trochę powinienem się tego spodziewać. To, jak bardzo wり子, trener na mnie liczy. Przyjechałem do kadry Francji, tam grudni, były gwiazdy, które, obronę, które naprawdę mają doświadczenie. Dla mnie to, to było dopiero pierwsze powołanie. Chciałem zobaczyć, z czym to się je, a trener od razu dał mi taką rolę, jaką miałem w Metz. No I mec rolę. Zagrałem dobre pierwsze spotkanie, wygraliśmy, ale myślę, że mogłem zaprezentować się jeszcze lepiej. Gdybym od razu wiedział, jaką odpowiedzialność zrzuci na mnie trener, jak bardzo na mnie koledzy liczą, to pewnie zaprezentowałbym się lepiej. Dla mnie to była ogromna przyjemność oglądać Ciebie w reprezentacji. Czułeś się naprawdę bardzo swobodnie. Twój sposób gry w ogóle nie przypominał sposobem gry młodego zawodnika, miałem wrażenie, że jesteś doświadczonym graczem. To coś niesamowitego. Zrobiło to na mnie naprawdę wielkie wrażenie. Ale idziemy dalej. Dochodzimy w połowie sezonu do Paris Game. Chicago grali z Detroit. Przychodzisz i gwiazdy przychodzą się z tobą przywitać. Wielkie osoby osobistości koszykówki. Co to za uczucie? Nie, to ja ich witałem. Magic Johnson przychodzi się z tobą przywitać. Jakie to robi wrażenie? Oczywiście, to był duży zaszczyt i miła niespodzianka. To mega fajny człowiek. Daje mi to dużo radości, ale przede wszystkim też moim rodzicom, bo to oni dorastali wraz z nim. Oni byli zaangażowani na 100%. Ale oczywiście to wielka satysfakcja i przyjemność. Okej, okay, zostawmy Paris Game. Teraz dochodzimy do końca sezonu. Loteria draftu. Wiemy, że San Antonio zdobyło ten pierwszy numer. Czy trudno Ci pozostać skoncentrowanym na celach końca tego sezonu? Bo oczywiście liczycie na Mistrzostwo Francji, ale za rogiem czyha już NBA. Nie myślisz o tym, co będzie później? Po loterii, po wręczeniu tych wszystkich nagród, które odebrałem, szedłem na Instagrama, na Twittera, widziałem różne filmy, zdjęcia, ale musiałem wrócić do swojego cyklu snu. Przez loterię draftu mało spałem. Musiałem się zregenerować. Dziś też byłem na treningu. Trzeba było wrócić do biznesu, do koszykówki. NBA będzie później. Teraz najważniejsze jest to, co u nas, w lidze francuskiej. A jesteś skupiony na sezonie, na mistrzostwie? Tak, to nasz cel. Dobrze, to bardzo dobrze, że o tym mówisz. Ale teraz chciałbym, żebyśmy porozmawiali o drafcie. Ja znam to uczucie, bo sam zostałem wybrany z 28 numerem, zresztą przez San Antonio. Wiem, że to szczególny moment. Czy ty obawiasz się draftu? Nie, nie obawiam się. Myślę o tym. Wiem, że będzie to wyjątkowy moment, ale to wciąż dla mnie trochę nierealne uczucie. Wybrałeś już garnitur? Kto się z tobą wybiera? Gdzie będziesz jadł? Myślisz o tym? Yeah. Tak, mam garnitur, nie wiem gdzie będę jadł. Nie wiem, kto będzie mnie malował czy obcinają włosy. Oczywiście dokonałem kilku wyborów garniturów. Jak będą gotowe, to je przymierzę. Jeśli chodzi o dodatki, to również. Rzecz jasna, będzie ze mną rodzina. Będziemy w piątkę: mama, tata, brat i siostra, no i ja. Myślę, że będzie też trener przygotowania fizycznego. Z nim spędzam bardzo dużo czasu. Musi być z nami. Pewnie będą też moi agenci. Oczywiście, chciałbym zaprosić więcej ludzi, ale to będzie krótko trwało, więc może nie warto brać tylu osób. Szczególnie, go, że czy... będę bardzo zajęty, wyobrażam się, to sobie. Staram się oczywiście <grym> przewidzieć ale, jak to... najwięcej rzeczy, ile mogę, Bo, żeby wszystko z, było z, zaplanowane. Z, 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 z tenue, voilà. Garnitur to bardzo ważna rzecz. Oh, oui, oui, oczywiście. Oui, jak to będziesz miał, to wszystko będzie gotowe. <trym> Wiktor, mogłeś zauważyć, że twoja popularność urosła przez ten sezon? Jak sobie z tym radzisz? Czy masz kogoś od mediów społecznościowych? Śledzisz to? Followujesz może innych zawodników? Odpowiadasz fanom? Oczywiście staram się utrzymać relacje z kibicami poprzez media społecznościowe, ale równocześnie nie zabiera to zbyt to... dużej, to... To... dużej to... części moich my my myśli. Zarządzam tym na ludzie w taki sposób, jaki chcę, jaki mam ochotę. Jestem sobą. Bo wiem, że to pułapka, w którą łatwo wpaść. Nie da się codziennie przeglądać Twittera, odpowiadać wszystkim wszystkim hejterom. Jeśli chodzi o popularność, to normalne, że media społecznościowe za tym podążają. Wzrasta liczba followersów. Nie śledzisz tego. Śledzę te osoby, które mnie interesują i tyle. Dobrze, porozmawiajmy o NBA. Kiedy ja przyjechałem do tej ligi, rola centra wyglądała o 180 stopni inaczej. Wtedy to był tradycyjny center. Gra była skupiona na byciu blisko kosza. Teraz jesteśmy w nowej erze. Ty oczywiście jesteś środkowym, ale grasz jak skrzydłowy albo jak obrońca. To niesamowite, jak to wszystko się zmieniło. Ale czy można powiedzieć, że jestem centrem? Jesteś na papierze, ale nie jesteś takim centrem tradycyjnym. To jest de facto rola narysowana na nowo. Zresztą nie tyczy się to tylko Ciebie. Ta rola zmieniła się przez wiele lat. A ty przychodzisz też już swoją drogą z bagażem umiejętności i to naprawdę imponujących umiejętności. Jeśli chodzi o rzuty, które potrafisz oddawać, to coś niesamowitego. Powiedz, Jakie były twoje inspiracje? Jak skonstruowałeś swoją grę? Jakbyś byś siebie określił lub opisał? Well, um... se... ba, Oczywiście jem, jem, jem sporo było uh... moich ulubionych koszykarzy, tu, ale nie ma jednego szczególnego. Je un mais, uh... mais, mais, Steph Curry, Steph Steph Curry, Curry Johnny, Giannis Antetokounmpo, Kevin Durant, se, se gala, a... przez moment jem, też Paul George. Ma, Wielu koszykarzy mnie inspirowało, ale nie miałem jednego idola. I jak sięgniesz wstecz, to ja zawsze tak grałem, nawet w rozgrywkach młodzieżowych czy juniorskich, nawet jak byłem dzieckiem. Grałem tak, jak miałem na to ochotę, no i jak pozwalała na to moja fizyczność. A jakbyś tę grę opisał? Gra jest podobna do mnie. Gram tak, jak mam ochotę. Jest wiele aspektów, które chciałbym poprawić, ale poza tym powiedziałbym, że jestem zawodnikiem niezwykle wszechstronnym. Bardzo dobrze radzę sobie z indywidualnym kryciem. Wiem, co mam robić. Jak ktoś mnie kryje, to ja muszę być szybszy od niego, brać go na dystans. Ostatnio zdarza się, że kryją mnie niccy. To muszę z nimi wygrać fizycznością, bo jestem wyższy i silniejszy. I będę ich dominować pod względem fizycznym. Ale ta taktyka jest ciekawa, bo dają na mnie... Mniejszego gracza, a potem dublują krycie. Ale umiem sobie z tym poradzić. Umiem wszystko. Wtedy trzeba podać, rzucić. Czyli masz de facto odpowiedź na każdy problem, który sprawia rywal. Ja staram się z dnia na dzień budować gracza, który jest bliski ideałowi. I pewnego dnia ten ideał osiągnę. Chcę być wzorem koszykarza. To może się wydawać nieosiągalne, ale się uda. Jak patrzysz na ostatnich trzech MVP sezonu regularnego w NBA? Nikola Jokic, Joel Embiid, Janis Antetokounmpo, W jaki sposób Cię to inspiruje i co to mówi o NBA? To pokazuje rewolucję gry ale też poprawienie jakości. Zawodnik może być dobry technicznie mentalnie i może dominować ale zawsze będzie dominować jeśli będzie mieć te 10 cm więcej. To wysocy zostają ostatnio najlepszymi zawodnikami tej ligi. To taka optymalizacja tej gry. Zresztą to będą mecze najciekawsze dla mnie, właśnie z MVP sezonu regularnego z Bidem, or... fue... Janicem, too... Did... was... Jokiciem. Chama... Nie itch. mogę się po prostu fewer... tego już doczekać. Dziękuję, Wiktor. Powodzenia i miejmy nadzieję, że będziemy mieli z ciebie ogromną radość w NBA. Dziękuję.